Mówcie, co chcecie, ale dla mnie Diablo 4 to Diablo dobra gra. Może nie idealna, może nie najlepsza w historii, ale piekielnie wciągająca i satysfakcjonująca. Chociaż ma jedną naprawdę, ale to naprawdę wkurzającą wadę.
Zagrajnik TV.
A pamiętacie jeszcze czasy, gdy każda gra Blizzarda to był murowany hicior i nikt nie miał co do tego żadnych wątpliwości? Dziś sytuacja wygląda nieco inaczej, bo choć gry Blizzarda owszem, nadal są wielkimi hiciorami, to jednak wątpliwości w tej kwestii każdorazowo ma całkiem sporo graczy. I to najczęściej na długo przed premierą. Tak się bowiem dziwnie na przestrzeni lat złożyło, że z najbardziej ukochanej przez wszystkich firmy tworzącej gry, Blizzard stał się przez wielu tą najbardziej nielubianą, a przez niektórych nawet pogardzaną. I złożyło się na to wiele czynników, że wymienię tylko tragiczny stan techniczny odnowionego Warcrafta 3, różne zawirowania związane z drugim Overwatchem, na czele z odwołaniem niedawno trybu kooperacji, czy w końcu mający miejsce parę lat temu skandal obyczajowy. Zdaje się jednak, że najwięcej powodów, żeby nie ufać Blizzardowi, mieli ostatnio fani Diablo. Oczywiście dlatego, że Diablo Immortal było takie, jakie było. Czyli było naprawdę udaną grą pod względem oprawy i gameplayu, ale ze stanowczo zbyt agresywnym modelem płatności, który potrafił skutecznie zniechęcić do tej produkcji nawet wielu najbardziej oddanych fanów marki. Tak, chyba można określić to w ten sposób. Pojawiły się w każdym razie uzasadnione obawy, że Diablo 4 skończy w ten sam sposób i wielu graczy nawet obietnice Blizzarda, że żadnych elementów pay to win z pewnością w grze nie będzie, nie uspokajały w najmniejszym stopniu. W końcu w Immortal też miało ich nie być. Jednak im bliżej premiery, tym więcej było niepokojących doniesień. Według największych pesymistów na przykład grę miał pogrążyć otwarty świat, elementy MMO, skalowanie przeciwników do poziomu gracza, czy w końcu mikropłatności. Bo wszystko to oczywiście miało być zupełnie zbędne i szkodliwe. No i cóż, okazało się, że te wszystkie rzeczy faktycznie w Diablo 4 są obecne, ale nie tylko wcale zbędne nie są, nie tylko nie szkodzą formule i nie pogrążają całości, ale działają i składają się razem na zaskakująco dobrą grę. Znaczy, no, może oprócz mikropłatności, choć na ich temat też mam pewną niepopularną opinię. Oczywiście Diablo 4 ma inne problemy, a największym z nich jest coś zupełnie zaskakującego i jest to w mojej opinii naprawdę spora wada i oczywiście będę dziś o niej mówił.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ale chwalił też będę. Klasycznie, po zagrajnikowemu i ku zgrozie tych wszystkich, którzy nie znoszą Blizzarda i Diablo 4 też. Bo tak generalnie mi się podobało. I to bardzo. Choć najwyraźniej wcale nie tylko mnie, bo przecież już teraz można śmiało powiedzieć, że gra osiągnęła gigantyczny sukces. No wiecie, wysoka średnia ocen krytyków, 666 milionów dolarów przychodów w ciągu 5 dni od premiery i tytuł najszybciej sprzedającej się gry w historii Blizzarda. To nie są małe rzeczy. I fajnie, ale przekonajmy się w końcu, skąd cały ten szum. A właśnie, sponsorem tej recenzji Diablo jest Intel. I z tej okazji pokażę wam dziś smukły, lekki, przystępny cenowo laptop ASUS TUF F15, a także przypomnę, że do 30 czerwca trwa Intel Gamer Days, czyli festiwal promocji na urządzenia z procesorami Intela. Więcej na ten temat pod koniec tego filmu.
Zacznę od czegoś, na co prawdę mówiąc liczyłem w przypadku Diablo 4 najmniej. Ba, byłem pewien, że właściwie nie jest mi to do niczego potrzebne. Bo serio, fabuła w hack and slashu? Że jest ona w gatunku zbędna udowodniło już wiele gier, czy chociażby to Diablo, w którym spędziłem najwięcej czasu, czyli trójka. Znaczy jasne, historia tam była, ale zapamiętałem ją jako tak nienatchnioną i mającą marginalne znaczenie, że od czwórki nie oczekiwałem na tym polu zupełnie nic. Tymczasem fabuła jest tutaj niesamowicie dobra i to na każdej możliwej płaszczyźnie. Począwszy od samej historii, bo motywy działania Lilith wybiegają dalece poza klasyczne pora spalić świat po raz kolejny, a utkana przez nią intryga i sposób, w jaki uzasadnia swoje postępowania, są tak przekonujące, że w pewnym momencie byłem nawet gotów przyznać jej w niektórych miejscach rację. Okrutnej demonicy, która pozostawia za sobą morze trupów.
Wiara nauczyła was, by tłumić żądzę serca i samych siebie zakuwać w kajdany.
Jest ona oczywiście do szpiku kości zła i naprawdę chcemy jej powstrzymać przed dalszym rozlewem krwi, ale fakt, że potrafimy się chociaż przez moment zadumać nad jej motywami, świadczy o tym, jak dobrze napisana jest tu historia. Nieco rozczarowujący może być jedynie finał gry, gdyż pozostawia nas pewnym niedosytem. Domyślam się, że to zapowiedź dodatku, który kiedyś nadejdzie, ale jednak zabrakło czegoś, co czyniłoby naszą przygodę bardziej kompletną. A tak w ogóle to wiem, o czym myślicie, że na korzyść Lilith działa doskonały projekt tej postaci i to, jak fantastycznie jest udźwiękowiona. Otóż wcale nie. Znaczy, nie tylko o to chodzi, bo tak, to też ma znaczenie. Bo faktycznie, projekt i udźwiękowienie to najwyższa liga. Szczególnie dubbing zachwyca i mówię to jako osoba, która polską ścieżkę dźwiękową wybiera w grach niemal tylko wtedy, gdy nie ma innego wyjścia. Fakt, w Diablo 4 chyba też nie ma, ale na szczęście nie jest to żaden problem. Już od samego początku wita nas bowiem cudowny głos Piotra Fronczewskiego,
Sanktuarium nie było przeznaczone ludzkości.
który o dziwo pojawia się w grze także później, mimo że w niewielkiej, acz znaczącej roli. Jako się rzekło, absolutnie czarująca jest Danuta Stenka w roli Lilith.
Popielny książę we własnej osobie.
Choć w mojej opinii wcale nie mniejszy popis aktorskiego kunsztu dał Jakub Wieczorek jako Lorath.
Bywa czasami, że pisane nam jest spotkanie, którego się nie spodziewamy.
Ale nie gorzej brzmi także Tomasz Dedek jako Donan.
Jeszcze nie wygrała. Wciąż mamy szansę ją powstrzymać.
Aż 10 aktorów, którzy wcielili się w główną postać, głos zależy oczywiście od wybranej klasy i płci, a także, no właściwie niemal wszystkie inne postacie. Łącznie z takimi, które zagadnięte gdzieś na ulicy odpowiadają nam jednym albo paroma zdaniami i nierzadko są to perełki.
Powiadam ci, mój sąsiad jest opętany. Czai się pod moimi drzwiami. Mamrocze jakieś przekleństwa.
Pewnie, zdarzają się i role słabsze, ale generalnie pod względem lokalizacji Diablo 4 błyszczy. I mowa także o tłumaczeniu, któremu udało się doskonale oddać świetne dialogi. Tak, wiem, jakie dialogi mogą być w Diablo? No, otóż są, jest ich naprawdę dużo, brzmią świetnie i doskonale oddają charaktery postaci oraz panującą między nimi chemię. Oczywiście wszystko to robi największe wrażenie podczas przerywników filmowych, których jest dużo, są długie i świetnie wyreżyserowane. I wyglądają zjawiskowo, nawet pomimo faktu, że w większości działają na silniku gry. Za to te nieliczne filmy animowane, niezmiennie od lat to nadal najwyższa liga w branży gier.
W końcu, skoro mowa o kwestiach związanych z fabułą, zachwyca to, jak dobrze pomaga w jej opowiadaniu stworzony w całości ręcznie otwarty świat gry, w którym roi się od sekretów czy miejsc opowiadających własne historie, no i klimat. Niektórzy mówią, że to ukłon dla dwójki, inni cieszą się po prostu, że jest taki inny od komiksowej trójki. A ja, mimo że trójkę lubię, totalnie czuję w tym pierwsze Diablo i to jest coś pięknego. Gra jest więc mroczna i szarobura, a poczucie dojmującej beznadziei potęguje zawodząca cudowna muzyka. Oczywiście nawet najlepsza fabuła nie zmienia faktu, że Diablo 4 to hack and slash, więc nie mamy tu najmniejszego wpływu na przebieg fabuły, czy nawet rozmowy, a zdecydowaną większość gry stanowi jednak mięsisty gameplay. No i fajnie, bo serio jest mięsiście. Znaną prawdą jest, że o sukcesie hack and slashy decyduje przede wszystkim to, jak przyjemnie sieka się przeciwników. A na to wpływa animacja ataku głównego bohatera, to jak reagują na to przeciwnicy i jakie towarzyszą temu dźwięki. I choć brzmi to jak detale, bez tego hack and slash nie ma szans na sukces. Na szczęście w Diablo 4 wszystko to jest doskonałe i to niezależnie od tego, czy gramy barbarzyńcą walczącym wręcz, zwinnymi atakującym z oddali łotrzykiem, czy ciskającą czarami czarodziejką. Siekanie i rąbanie to w Diablo 4 hipnotyzująca poezja. Ja na przykład całą grę przeszedłem wysadzającym zwłoki nekromantą i satysfakcja z eksplodujących wszędzie wokół mnie trucheł raniących wszystkich wokół była tak olbrzymia, że nie znudziło mi się to aż do napisów końcowych. Zwłaszcza że skill eksplozji ustawiłem sobie na padzie pod spustem. Ale właśnie buildy, bo pewnie doszło was narzekania, że pod względem mechaniki Diablo 4 to gra dla obrzydliwych lamusów i jeżeli chodzi o złożoność, nie ma nawet startu do takiego choćby Path of Exile. Cóż, prawdopodobnie tak jest, ale że jestem casualem, w ogóle tego nie odczułem. Ba, mam poczucie, że gra jest akurat dokładnie tak złożona, jak być powinna, a na dodatek odsłania kolejne karty w idealnym tempie. Zaczynamy bowiem z jednym skillem i dopiero stopniowo dochodzą kolejne. Z czasem uczymy się drzewka zdolności, specjalizacji, a także korzyści, jakie daje nam różne uzbrojenie. Oraz to, jak możemy je ulepszać. Albo psuć, by także z tego mieć zysk. Następuje to wszystko stopniowo, dzięki czemu ani przez moment nie czujemy się przytłoczeni nadmiarem opcji, w pewnym momencie dokonujemy nieco losowych wyborów, ale akurat w okolicach końca fabuły i pojawiania się punktów mistrzostwa wykorzystujemy już niemal wszystkie dane nam możliwości, żeby zoptymalizować swój build. Jak dla mnie możliwości, by uczynić swoją postać wyjątkową, jest w zupełności dość, no ale właśnie, ja jestem casualem. I jako taki naprawdę nie mam pojęcia, czy to wszystko jest dość, by zadowolić tych, którzy planują spędzić z nowym Diablo setki lub tysiące godzin. To pewnie okaże się dopiero za jakiś czas. Wiem za to, że także najgłośniejsze i budzące pośród wielu graczy największe wątpliwości nowości przypadły mi do gustu. Począwszy od otwartego świata. Ten jest olbrzymi, a dzięki temu, że zaprojektowany został przez twórców, także pełen tajemnic, smaczków i po prostu ładny. Mimo że upiorny, bo to w końcu Diablo. Czy fakt, że sanktuarium nie jest generowane proceduralnie, spowoduje, że jego przemierzanie zacznie w końcu nudzić? Uważam, że nie. Po pierwsze dlatego, że w każdym z wielu miast znajduje się punkt szybkiej podróży. Po drugie mamy wierzchowca, który także przyspiesza wędrowanie z punktu w punkt. Ale dopiero po trzecim akcie, kiedy go dostajemy, co także uważam za niezłą decyzję, bo dzięki temu mamy czas poczuć znój związany z pokonywaniem dużych odległości na piechotę.
Jednak najważniejsze jest to, że to, co kategorycznie powinno być generowane proceduralnie, generowane jest, a mowa o lochach. I w mojej opinii wyglądają one świetnie. Ich układ, panujący w nich klimat, bo jest bodaj kilkanaście zupełnie odmiennych biomów, a także czekający na ich końcu bossowie i nagrody za ich wykończenie. Spotkałem się wprawdzie z opinią, że lochy w Diablo 4 są nieco za krótkie, ale w mojej opinii błądzimy w nich i przechodzimy je akurat w takim czasie, żeby nie stało się to męczące. Oczywiście poza lochami w sanktuarium roi się od innych aktywności. Są i piwnice na parę minut i twierdze, których odbicie daje nam dostęp do nowych osad, i losowe eventy na mapie gry, i olbrzymi world bossowie, i wiele, wiele więcej, zaś po ukończeniu kampanii pojawiają się nowe aktywności endgame'owe. I oczywiście wszystko to sprowadza się ostatecznie do tłuczenia setek mobów, no ale raz, jakieś urozmaicenie jednak to jest, i dwa, przecież właśnie o tłuczenie mobów w hack and slashach chodzi, co nie? Jednak wracając do świata, to nie jest on generowany dlatego, że Diablo zmieniło się w grę quasi-MMO, co oznacza, że w różnych miejscach świata możemy napotoczyć się na innych graczy. Przyznam, obawiałem się tego, bo wyobrażałem sobie, jak zrujnuje to klimat gry, no ale na szczęście nic takiego nie ma miejsca. Bo jednak nie jest to prawdziwe MMO, losowych graczy mijamy po drodze rzadko i przez przeważającą większość czasu czujemy, że to jednak nasza historia. Za to zaletą tego jest możliwość poznania nowych ludzi podczas wspólnej spontanicznej gry, a także szybkość i łatwość w łączeniu się ze znajomymi.
Znaczy, no to, że wy będziecie w to grać, to jest więcej niż pewne. Ale co to jest za Mario?
No ale oczywiście jest i wada, czyli konieczność ciągłego połączenia się z siecią. Co oznacza, że jeżeli padnie nam net albo coś się zepsuje po stronie Blizzarda, to sobie nie pogramy, no i to oczywiście jest wkurzające. Bo choć doceniam to, jak dobrze i płynnie działa aspekt sieciowy w Diablo 4, nie zmienia to faktu, że nadal oczekiwałbym możliwości stworzenia postaci wyłącznie do grania single player offline. A szczerze mówiąc, nie widzę żadnego powodu, żeby takiej możliwości nie było. Świetnie za to działa inna mechanika, której wielu graczy tak się obawiało, a mowa o skalowaniu świata gry do naszego poziomu. Bo dzięki temu nigdy nie trafimy do miejsca, w którym nie mamy już nic do roboty, bo całe hordy wrogów padają od naszego jednego spojrzenia i nie ma też takich miejsc, do których nie możemy iść, bo to nas zmiotą z planszy szybciej niż zdążymy powiedzieć Quidditch. A to z kolei oznacza, że wspólna gra z kumplami możliwa jest zawsze, niezależnie od różnicy w poziomach. Także dlatego, że podczas wspólnej zabawy przeciwnicy skalują się do każdego członka drużyny osobno, więc de facto każdy nadal gra na swoim poziomie. I wcale nie mamy na przykład poczucia braku postępu, bo przeciwnicy, którzy powinni padać na strzała, zawsze na strzała padają, zaś twardziele są twardzielami. No i jest jeszcze jedna korzyść, że dużą część kampanii możemy przejść w dowolny sposób, czyli na przykład zaczynając od trzeciego aktu i nadal będzie miało to sens. Więc tak, wiem, że wiele osób jeży się na myśl o tej mechanice, ale polecam się do niej przełamać, bo w akcji naprawdę daje radę. Słaba jest za to inna rzecz, no i to jest właśnie czas, żeby pogadać o największej wadzie Diablo 4. Otóż z niewiadomych przyczyn Blizzard uznał, że świetnym pomysłem będzie wymuszenie na graczach, by kampanię fabularną przechodzili wyłącznie na pierwszym bądź drugim poziomie trudności. W przypadku pierwszego oznacza to, że jest nieznośnie banalnie od samego początku, drugiego natomiast, że robi się tak gdzieś od połowy gry. Przeciwnicy padają wówczas od byle pierdnięcia, ale co gorsza jest ich mało, więc gra nie wygląda nawet spektakularnie. Wreszcie także bossowie fabularni są łatwi do ubicia i dość w sumie nijacy. I właśnie, problem ten czuć głównie w misjach kampanii, bo mimo tej samej rangi, lochy są jednak dużo bardziej emocjonujące i stanowią jakiekolwiek wyzwanie. Nadal jednak od pewnego momentu chciałoby się podnieść rangę świata, żeby było ciekawiej, pikantniej, no i także żeby lutu i doświadczenia było więcej, ale nie.
Musimy czekać aż do końca fabuły. I nawet jeżeli ostatni akt ratuje nieco sytuację, to nadal ostatnich parę godzin kampanii to, no, nudy w sumie. Nudy do tego stopnia, że szczerze mówiąc mogę sobie wyobrazić, jak ktoś daje sobie w pewnym momencie spokój z grą, zwłaszcza jeżeli nie śledzi fabuły, nie ma innej motywacji, żeby przejść przed siebie. Bo kampania jest tu naprawdę długa, a pojedyncze misje potrafią się ciągnąć nawet kilkadziesiąt minut. Nie wiemy, może Blizzard chciał, żeby grę mogli przejść także totalnie niedzielni gracze, ale czemu w takim razie wymusił te nudy także na wszystkich pozostałych? I na weteranach też. Nie mam zielonego pojęcia. Zaznaczę jednak wyraźnie, że po przełączeniu się na kolejną rangę świata niemal błyskawicznie znowu zaczyna się robić zabawnie. Bo tak, to jest takie proste. Serio, Blizzard, dlaczego sabotujesz własną grę? Ale skoro już o wadach mowa, no to muszę jeszcze wspomnieć o mikropłatnościach. Otóż są drogie, ale wyłącznie kosmetyczne i według Blizzarda nigdy się to nie zmieni. I tak, rozumiem, że budzi to oburzenie, bo w końcu gra kosztuje 350 zł. Co najmniej. Więc serio, czaję każdego, dla kogo jest to nieakceptowalna wada. Przyznam jednak szczerze, że sam nie mam z tym problemu, bo darmowej kosmetyki w grze i tak jest zatrzęsienie, no i osobiście uważam, że akurat w grach sieciowych i do tego aktywnie rozwijanych, bo przecież za chwilę rozpoczną się sezony, opcjonalne kosmetyczne płatności są akceptowalne. Ale to ja, serio, nie musicie się ze mną zgadzać. A nadal możemy być kumplami. Ale jak już wiecie, inne rzeczy mi nie pasują i nawet jest ich trochę, ale generalnie muszę przyznać, że bawię się przy Diablo naprawdę świetnie. Cały czas. Bo gra jest śliczna, mięsista, olbrzymia i doskonale sprawdza się tak przy wielogodzinnych maratonach, jak i krótkich doskokach na paręnaście czy nawet parę minut. Choć wówczas zawsze jest pokusa, żeby wydłużyć grę jeszcze tylko o parę minutek i ubić jeszcze jedną grupę stworów, odwiedzić jedną małą piwnicę, wbić poziom, znaleźć ostatni wartościowy przedmiot. Zawsze jest coś. I to jest super. Ba, Diablo 4 wciągnęło mnie do tego stopnia, że mimo już dostałem egzemplarz do recenzji za darmo od Blizzarda, i tak kupiłem sobie niemal natychmiast własny, żeby mieć grę także na PlayStation 5 i przechodzić się wówczas ze smokiem. Bo wzorem trójki także tutaj jest kanapowy koop, choć tym razem wyłącznie dla dwóch osób. Ma to jednak taką zaletę, że każdy gracz ma stale dostęp do wszystkich menusów na swojej połowie ekranu, więc większość swoich spraw można załatwiać jednocześnie. Tak wygodnie jeszcze nie było. Inną zaletą koopa jest, że drugi gracz dołącza ze swojego konta Battle.net, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby swoją wykokszoną postacią dołączył do nas kumpel, gdy akurat wpadnie w odwiedzinach. I to niezależnie od platformy, bo przecież jest crossplay i cross-save. Bez obaw jednak nie oznacza to, że drugi gracz obligatoryjnie musi mieć kupione Diablo 4. Nie musi, a dwie osoby spokojnie mogą bawić się na jednej konsoli, na jednym egzemplarzu. Szkoda tylko, że takiego koopa nie ma na PC-tach, bo nawet jeżeli mało kto faktycznie by z niego korzystał, taka opcja przynajmniej być powinna. Ot i kolejna wada. Więc sami widzicie, Diablo 4 ma sporo słabości i dalekie jest od ideału. Ale najwyraźniej czasem wcale nie trzeba idealnej gry, żeby świetnie się bawić. Więc mimo iż planowałem pierwotnie skończyć fabułę i więcej do Diablo 4 nie wracać, czuję, że będę zaglądał do sanktuarium jeszcze wielokrotnie. No i nie pamiętam już, kiedy tak dobrze bawiłem się w jakiejś grze wspólnie ze smokiem, więc tak, polecam.
No, to skoro Diablo mamy za sobą, parę słów o sponsorze tego filmu, którym jest Intel. To, co może zainteresować, w szczególności osoby planujące rozbudować swojego peceta albo całkiem wymienić go na nowy, to trwający do 30 czerwca festiwal promocji Intel Gamer Days, w ramach którego dostępne są specjalne oferty na zakup urządzeń z procesorami Intel Core. Mowa oczywiście o laptopach, w tym także tym, które wam dzisiaj pokażę, ale także podzespołach, takich jak procki, karty graficzne Intela czy zestawy procesora z płytą główną. I druga sprawa, laptop ASUS TUF Dash F15, czyli wyjątkowo smukła, przenośna maszyna do grania, którą do testów i tylko do testów podesłał mi Intel. Dla odmiany jest to urządzenie o dość zbalansowanej konfiguracji. Jego sercem jest 10-rdzeniowy i obsługujący 16 wątków Intel i7 12 generacji, świetnie sprawdzający się zarówno w grach, jak i w pracy, gdyby ktoś planował na przykład rozpoczęcie przygody z montażem filmów. Wspierany jest on przez RTX 3060, 16 GB RAM i dysk SSD o pojemności terabajta. Oznacza to bardzo przyzwoitą wydajność nawet w nowych grach, zwłaszcza że odpalane będą w rozdzielczości Full HD. I choć może nie jest to akurat zaskoczeniem, Diablo 4 hula aż miło, wykorzystując potencjał 144 Hz panelu LCD. Taka konfiguracja przekłada się na kompaktowe wymiary urządzenia, bo mowa o panelu 15,6 cala, 2,5 cm grubości i niecałych 2 kg wagi, no i także na przystępną cenę. Jednocześnie TUF F15 to laptop stylowy i oczywiście pierwsze, co rzuca się w oczy, to nadal będąca rzadkością w urządzeniach gamingowych kolorystyka. Czarna wewnątrz i biała na zewnątrz obudowa. Miłe detale to także wcięcie na dole ekranu, widoczne w nim diody powiadomień ułożone w X i dobrze przemyślany układ klawiatury. Całość wykonana jest z plastiku, ale matowego, przyjemnego w dotyku i sprawiającego wrażenie wytrzymałego, no i ma to także przełożenie na niewielką wagę urządzenia. Wszystkie szczegóły na temat TUF F15 i Intel Gamer Days znajdziecie w linkach w opisie do tego filmu. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Diablo 4. Czy gracie, czy też zupełnie nie czujecie hype'u. A jeżeli podobał wam się ten film, zostawcie jakąś łapkę w górę, a będzie mi bardzo miło. No i cóż, trzymajcie się.